Witam serdecznie, Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo. Po raz ostatni dzisiaj, po raz ostatni przed dniem ceremonii otwarcia, bo oczywiście jeszcze przed ceremonią się spotkamy jutro z okazji rywalizacji wioślarskiej, z okazji rywalizacji łuczniczej. Tak więc na pewno o tych dwóch sportach porozmawiamy sobie więcej jutro. Dzisiaj natomiast oczywiście podsumujemy to, co się wydarzyło w softballu i w męskiej piłce nożnej i w losowaniach. O judo już myślę i tenisie pogadaliśmy dosyć o siódmej piętnaście, no ale odbyły się kolejne losowania. Opublikowano też drabinki w taekwondo, które nas bardzo interesują. Tak więc nimi się za chwilę zajmiemy. No ale najpierw może na rozgrzewkę ten softball, o którym też już troszkę mówiłem w trakcie tego poprzedniego live'a o siódmej piętnaście. I tak się prezentuje tabelka. No tutaj Wikipedia od razu jakby narzuca ten pierwszy wynik Australii z Japonią, ten wczorajszy, no ale to tak czy inaczej do tej pory to jest mecz, w którym padło najwięcej punktów i chyba faktycznie był to najbardziej atrakcyjny mecz. No ale tak jak widzieliśmy to wcześniej, Amerykanki wygrały jeden zero z Kanadyjkami, dzisiaj Japonki po dogrywce trzy do dwóch z Meksykankami i Australijki w ostatnim meczu dnia dzisiejszego wygrały z Włoszkami. Również jeden do zera, tak więc no punktów zbyt dużo nie pada w tych, w tych meczach softballowych. No ale oczywiście liczą się tutaj zwycięstwa, tak więc Amerykanki, Japonki po dwa zwycięstwa to nie jest chyba żadna niespodzianka, więc, więc faktycznie faworytki atakują ten mecz o złoto. Kanada, Australia na dwóch kolejnych miejscach, w tej chwili na miejscach dających prawo gry o brąz. Włochy, Meksyk na razie z tyłu, dwie porażki, ale też Meksykanki, trzeba przyznać, miały bardzo trudne rywalki. I tutaj walka o czwarte miejsce jak najbardziej otwarta. Myślę, że o trzecie zresztą też Kanadyjki wcale nie muszą, wcale nie muszą awansować pomimo tego dzisiejszego ważnego zwycięstwa nad Meksykankami. No oczywiście zobaczymy. Jutro dzień przerwy w turnieju softballistek. Tak jak mówiłem, jutro mamy tylko łucznictwo, jutro mamy wioślarstwo, a softball powraca w, w sobotę i to już, już nie w Fukushimie, a w Yokohamie. Tak więc zmiana, zmiana otoczenia, zmiana stadionu. No jednak ten start w Fukushimie był trochę symboliczny. Wiadomo, że te igrzyska i tak naznaczone kowidem, no od początku miały ten taki wymiar właśnie odbudowania ducha w narodzie japońskim po tych tragicznych wydarzeniach z Fukushimy, po awarii elektrowni, po tsunami, tak więc no to wszystko właśnie jest ten, ten ukłon w stronę Fukushimy. Zresztą tam też zaczynała się japońska część sztafety z ogniem olimpijskim.
No i przejdźmy może, a może za chwilę dopiero przejdziemy do, do piłki nożnej, która dzisiaj się rozpoczęła w wydaniu męskim. Osiem spotkań, to, to było widać na, na planie w, podczas zaczynającego dzisiejszy dzień z Igrzyskami w Tokio live'a. Witam oczywiście wszystkich na czacie. Adam Adamski jak zwykle, bardzo, bardzo mi miło. Czy jak igrzyska zaczną się na dobre, też będą relacje live o tych samych porach? Będą, ale o różnych. Nie będą, nie będą o tych samych porach, ponieważ no każdy dzień jest inny. Triatlon, który rusza już chyba niedługo, jeśli dobrze pamiętam, w niedzielę albo poniedziałek. No on się zaczyna wręcz jeszcze dnia poprzedniego naszego czasu, tak więc, tak więc myślę, że będzie, że będzie live może nie przed samym triatlonem, ale w trakcie początku, no bo jednak to nie jest też jakaś bardzo dys- dyscyplina, którą trzeba śledzić bardzo uważnie, więc myślę, że nie będę Wam w tym przeszkadzał. No chociaż oczywiście teraz wybieram sobie te pory, w których jest kompletna przerwa lub początek lub koniec, a te, ale no już od soboty nie będzie czegoś takiego jak przerwa. To, to są Igrzyska Olimpijskie, tu nie ma przerwy, nie ma wytchnienia. Jutro pierwszy live planuję około godziny, znaczy o godzinie pierwszej, żeby jeszcze przed wioślarstwem, ale do tego sobie na spokojnie na końcu dzisiejszej transmisji przejdziemy. A teraz zapraszam na analizę drabinek. Drabinek może zacznijmy od taekwondo, dyscypliny, w której według mnie mamy większe szanse na, na olimpijskie sukcesy. Mówiliśmy o judo, wiemy mniej więcej jak to wygląda. Co ciekawe, większość z osób, których opinie czytałem na temat drabinek w judo, twierdzi, że walka Julii Kowalczyk z Heidwig Karakasz, później z Telmą Monteiro jest, jest to łatwiejsza droga niż, niż prostsze rywalki w pierwszej rundzie i później walka z, z Japonkami, jak to jest w przypadku Beaty Pacut czy Agaty Ozdoby Błach. No ale zobaczymy, tatami wszystko zweryfikuje. A teraz przechodzimy do taekwondo, mojej ulubionej dyscypliny spośród sportów walki, no nie licząc może szermierki, ale, ale taekwondo też jest bardzo blisko tej, tej szermierki. No i kategoria do pięćdziesięciu siedmiu kilogramów z udziałem Patrycji Adamkiewicz. No właśnie, tak jak widać, bardzo złe losowanie. Niestety Li Junzhou w pierwszej rundzie, Jade Jones prawdopodobnie w, w ćwierćfinale, no bo myślę, że bez względu na to, czy trafi się Iranka Nahid Kiani Shandeh, czy reprezentantka drużyny uchodźców Zenorin Alizadeh, no to jednak Jade Jones będzie faworytką tego spotkania jednej ósmej finału. Zawodniczka, która wywołała pewien, może nie tyle ona wywołała skandal, co jej walka wywołała, wywołała skandal podczas Mistrzostw Świata w Londynie, gdzie sędziowie faktycznie Bardzo ostro i, i wręcz można powiedzieć wprost chyba, że, że manipulacyjnie na jej własnym terenie podarowali jej zwycięstwo w finałowej walce, mocno karając jej rywalkę. Pierwszy raz chyba po czymś takim słyszałem, żeby wygwizdano zawodniczkę gospodarzy, żeby własna publika wygwizdała wchodzącą na najwyższy stopień podium własną zawodniczkę. No ale taka była sytuacja i myślę, że tutaj sama zawodniczka przynajmniej nie ma na to dowodów, żeby miała z tym coś wspólnego, no ale no zrobiono jej pra- prawdopodobnie niedźwiedzią przysługę. A jest, ale tak czy inaczej jest to bardzo mocna zawodniczka, więc, więc na pewno tutaj rozstawienie z jedynką nie jest przypadkowe. No ale niestety Patrycja Adamkiewicz trafia na Li Junzhou, również bardzo silną reprezentantkę Chin. Owszem, to jest taekwondo i tutaj będą też repasaże, aczkolwiek do repasażów, repasaży, repasaży chyba, awansuje ta zawodniczka, która przegra i w jednej ósmej, i w ćwierćfinale, ale z finalistką, czyli z tą, która wygra półfinał, tak więc no trzeba przynajmniej jedną, znaczy zakładając, że Jade Jones będzie tutaj tą finalistką, no to trzeba pokonać Chinkę, żeby przegrać z Brytyjką w ćwierćfinale, lub w przypadku porażki kibicować Chince w, w walce ćwierćfinałowej z Brytyjką. No ale wtedy na Jade Jones Patrycja trafi w tym repasażu, więc będzie również bardzo, bardzo ciężko. No ale wiadomo, to są igrzyska, tu trzeba po prostu wygrywać i, i tutaj nie ma jakby wielkiej filozofii. Jeśli zaś chodzi o kategorię plus sześćdziesiąt siedem, tę najcięższą, tam mamy zawodniczkę rozstawioną, Aleksandrę Kowalczuk, i trzeba przyznać, że to już jest lepsze losowanie. Na pewno lepsze rozstawienie też miało na to wpływ, ale udało się uniknąć Bianki Walden, również mocnej Brytyjki, rozstawionej z jedynką, tak więc absolutnie możemy być z tego powodu zadowoleni. Z Walden Kowalczuk może się spotkać dopiero w finale. Natomiast Reba Stewart z Australii, myślę, że śmiało zawodniczka do przejścia. Milica Mandić, Faith Ogallo również, no myślę, że Kenijka nie jest tutaj faworytką, tutaj Serbka jest faworytką tej walki i w ćwierćfinale prawdopodobnie, jeśli Kowalczuk do niego dojdzie, to spotka się z Mandić. No i myślę, że nie jest bez szans. To jest, Aleksandra Kowalczuk jest bardzo mocną zawodniczką, mistrzynią Europy zresztą, i jedyne, co mnie martwi, to to, że ostatnie lata, ostatnie dwa, dwa lata nie tylko naznaczone kowidem w całym sporcie, ale też kontuzjami i, i trochę jestem zmartwiony. No i też ostatnia sytuacja, w której uzyskała pozytywny wynik testu na koronawirusa, który postawił pod znakiem zapytania jej start w Tokio. Ostatecznie test okazał się fałszywie pozytywny. Kolejne, kolejne testy potwierdziły, że nie ma tej, tego koronawirusa i w związku z tym Aleksandrę Kowalczuk zobaczymy na igrzyskach, no ale nie wiemy, jak to zamieszanie na nią wpłynie. To jest, w sportach walki głowa odgrywa dużo większą rolę niż, niż w niektórych innych i myślę, że tutaj no, wyzwanie dla dla całego sztabu taekwondo, czy całej naszej reprezentacji, żeby Aleksandrę podnieść na duchu przed tymi ważnymi walkami. Przed nami jeszcze rzut oka na, na drabinki bokserskie. Widzę, Adam Adamski pisze: Kowalczuk po medal. Życzę jej tego, aczkolwiek trochę się obawiam. Przyznam, że w ostatnich dniach, zwłaszcza właśnie po tej sytuacji z tym fałszywie pozytywnym testem na kowida, trochę bardziej stawiałem na Adamkiewicz, no ale dzisiejsze losowanie kompletnie mi ten, ten typ położyło. To się, to się przyznaję bez bicia. No ale to jest tylko losowanie, wszystko zweryfikuje mata. Wracając do drabinek, przejdźmy teraz sobie do, do boksu, do pięściarstwa, gdzie chyba jednak trochę większe, no chyba nawet, na, nawet nie chyba, na pewno mamy większe nadzieje, jeśli chodzi o nasze panie niż, niż jednego naszego męskiego rodzynka. No właśnie, Sandra Drabik trafiła na Uzbeczkę Tursunoy Rahimową. Przyznam szczerze, że nie znalazłem informacji, czy ma ona coś wspólnego z bossem uzbeckiej mafii, mafii który, którego wybór na prezydenta A I B A, czyli Światowej Federacji Bokserskiej, spowodował zawieszenie tej federacji i przejęcie organizacji turnieju przez M K O L. No ale tak czy inaczej Uzbekistan, no te macki mafijne i one sięgają bardzo głęboko w boksie, więc biorąc pod uwagę to, jak nieuczciwym sportem jest, jest boks w kontekście sędziowania, nie wiem, czy M K O L jest w stanie to naprawić w tak krótkim czasie, czy będziemy mieli faktycznie uczciwy turniej, czy tych skandali z werdyktami sędziowskimi będzie mniej niż w latach poprzednich, a nawet jeśli będzie mniej, to czy nie trafi akurat na naszą zawodniczkę. A nawet jeśli uda się Sandrze Drabik przejść tę walkę w, w niedzielny poranek czasu japońskiego, czyli u nas będzie to w środku nocy, no to później rozstawiona z jedynką Turczynkę Busenaz Cakiroglu na drodze do, do ćwierćfinału, tak więc nawet jeszcze nie do strefy medalowej, tak więc no niestety bardzo, bardzo trudne losowanie. Nie najlepsze też losowanie w wadze sześćdziesiąt dziewięć, bo również Uzbeczka w pierwszej rundzie będzie rywalką Karoliny Koszewskiej i również Turczynka ma, jest potencjalną rywalką, Turczynka rozstawiona z jedynką jest potencjalną rywalką w rundzie drugiej. Co ciekawe, Karolina Koszewska, jeśli dobrze widziałem te drabinki, tak jest, ani jest jedyną zawodniczką, która będzie miała tę walkę dodatkową. Oczywiście, czy to będzie Koszewska, czy to będzie Junusowa, to, to wyjdzie dopiero w ringu już w sobotę, również w nocy naszego czasu, tak więc czekają nas wczesne pobudki i pierwsze emocje. Oby nie te negatywne, no bo jednak Uzbeczki, jak mówię, mają pewnie gdzieś tam wsparcie mm, mafii uzbeckiej, pewnie też te sędziowie patrzą na, nich, na nie trochę przychylniej. No ale tak czy inaczej Turczynka też jest bardzo mocną zawodniczką, chociaż nie wykluczałbym tutaj, że Karolina Korzewska będzie umiała się jej postawić. No i chyba wydawało się, że największa nasza nadzieja w kategorii do siedemdziesięciu pięciu kilogramów Elżbieta Wójcik trafia na, na Nouszkę Fontaine, reprezentantkę Holandii, z którą przegrała w półfinale Igrzysk Europejskich w Mińsku w dwa tysiące dziewiętnastym roku, tak więc można tę walkę nawet odtworzyć sobie jeszcze na I P L I. Widziałem, że już ktoś na forum Tylko Igrzyska, do którego link macie w opisie tego filmiku, już gdzieś tam wrzucał linka do tego, do tej walki, tak więc, tak więc można sobie obejrzeć, jak to ktoś napisał, w ramach zadania domowego. No ale myślę, że dalej to już będzie łatwiej. Jakby nie patrzeć, będąc zawodniczką nierozstawioną, o czym mówiłem też w judo, no trafia się po prostu na te rozstawione, więc owszem, losowanie może nieudane, ale trafiając na rozstawienie z czwórką, no nie można być, nie można być tutaj niezadowolonym, można było trafić dużo gorzej. Oczywiście, jak to w boksie, awans do półfinału już gwarantuje medal, ponieważ w boksie nie ma walk o brąz. Przegrani półfinalist, przegrane półfinalistki i przegrani półfinaliści stają na najniższym stopniu podium. No a reszta drabinki wydaje się dosyć prostsza. Oczywiście za warunkiem Lauren Price rozstawionej z jedynką Brytyjki, ale no tutaj chyba jednak stawiamy już w tej chwili bardziej na medal brązowy. Byle pokonać Holenderkę Fontaine i, i dalej będzie już naprawdę z górki. No i nasz męski rodzinek, o którym wspominałem, kategoria sześćdziesiąt trzy kilogramy, Damian Durkacz. W ćwiartce z zawodnika z numerem jeden, Sofiane Oumi, Francuza. Tak więc już najpóźniej w ćwierćfinale będzie ciężko. No ale już w pierwszej rundzie Gabił Mamiedow, reprezentant, przepraszam, Rosjanin reprezentujący Rosyjski Komitet Olimpijski. Wiadomo, że tam z powodu tej, tej afery dopingowej Rosjanie nie startują pod flagą krajową, tylko pod flagą Komitetu Olimpijskiego. No ale będzie ciężko pobić Mamiedowa. Pamiętajmy, że Durkacz dostał się jako jedyny z naszych pięściarzy panów na igrzyska. Miał dosyć łatwą drogę, tak więc też musimy to brać pod uwagę. Jednak na ten męski boks niestety w ostatnich latach zbytnio liczyć nie możemy. No a dalej myślę, że Maroko czy Mauritius tutaj to już nie są nacje aż tak wybitne boksersko, chociaż trzeba też pamiętać, że, że te nacje wydawałoby się egzotyczne, właśnie w boksie trochę tych medali potrafią zdobyć. I przede wszystkim kwalifikacji olimpijskich tutaj system trochę chyba jest kwalifikacyjny ustawiony pod te afrykańskie kraje, chyba jednak gdzieś tam ta polityka, mimo odsunięcia od organizacji turnieju Światowej Federacji organizacji tego przez M K O L, a może nie pomimo, właśnie przez to, no jednak trochę polityczne te, te, te kwalifikacje się stały.
I wracamy do wydarzeń dnia dzisiejszego. Chociaż podobno to nie jest zbyt po polsku powiedziane, że, że jest dzień dzisiejszy, po prostu dzisiaj. Ja jakoś nie czuję w tym wielkiego błędu, ale podobno puryści językowi uważają, że dzień dzisiejszy to nie jest dobre wydarzenie. Tak więc przepraszam za to, będę unik- starał się tego unikać. I piłka nożna dzisiaj, nie w dniu dzisiejszym, a dzisiaj się odbyła jeszcze początek turnieju męskiego i jedziemy po kolei. Grupa A. Po jednym meczu już tutaj mamy Meksyk i Japonia z wygranymi. Meksyk cztery do jednego z Francją, chociaż wszystkie bramki w drugiej połowie. Zresztą podobnie jak w meczu Japonia R P A jeden zero, również bramka w połowie, w połowie drugiej, tak więc pewnie początek był trochę mniej atrakcyjny. Przyznam się szczerze, że nie widziałem wszystkich meczów. Tak jak mówiłem, nie da się śledzić wszystkiego. Jeśli grane, jest, grane są cztery spotkania, w dodatku męska piłka nożna no nie jest czymś, co mnie bardzo interesuje. Tak więc nie będę się aż tak wypowiadał. Myślę też, że w kolejnych dniach nie będę aż tak szczegółowo analizował poszczególnych spotkań. Będzie dużo więcej, dużo ciekawszych rzeczy do, do omówienia w trakcie igrzysk. No ale mecz Meksyk-Francja, mecz myślę faworytów tej, tej grupy, chociaż teraz okazuje się, że Meksykanie z Francuzami sobie poradzili. No ale to jest, tak jak mówię, piłka młodzieżowa z lekkim dodatkiem tylko seniorskiej, tak więc no trzeba tutaj to rozpatrywać właśnie w tych kategoriach, że wcale nie te najsilniejsze kraje będą tutaj zgarniały medale. W grupie B, no choćby fakt, że mamy Rumunię w turnieju olimpijskim jako przedstawiciela Europy, gdzie ten parytet kontynentalny działa bardzo na niekorzyść starego kontynentu, też o czym świadczy, właśnie o tym, że, że, te, że ta młodzieżowa piłka jest bardzo się różni od tej piłki seniorskiej. Nowa Zelandia i Rumunia wygrywają jeden zero, Nowozelandczycy z Koreańczykami, Rumuni z reprezentacją Hondurasu. Na razie tutaj chyba nie ma za bardzo o czym mówić, zresztą no, bramka w mecze, w którym padają po jednej bramce, w tym jeden samobój reprezentanta Hondurasu. No to nie są mecze, o których można pewnie napisać jakieś wielkie historie. W grupie C mieliśmy w końcu remis i to chyba ten najmniej oczekiwany, bo Hiszpanie nie zdobywają trzech punktów. zero zero z Egiptem, no znowu zero zero. Wczoraj, wczoraj dużo więcej bramek padało w turnieju kobiecym. I właśnie za to kocham piłkę kobiecą, że tych bramek pada więcej, że te mecze są ciekawsze. Może nie zawsze, może nie zawsze ta technika jest aż tak wyśrubowana, nie zawsze prędkość, aczkolwiek mnie to bardzo nie przeszkadza, bo im więcej bramek pada, tym po prostu jest ciekawiej. Może, Może dziesięć trzy Holenderek z Zambijkami to przesada, ale, ale, ale też myślę, można, można było sobie popatrzeć na ten mecz z jakimś tam zaciekawieniem. Argentyńczycy przegrywają z Australią i to już myślę jest duża niespodzianka. zero do dwóch. Australia tym sposobem awansuje na pierwsze miejsce, czy wychodzi na pierwsze miejsce w tabeli grupy C, a Argentyna na miejscu ostatnim. No ale tutaj jeszcze mamy dwie kolejki do rozegrania, tak więc tu się jeszcze wszystko może zdarzyć, chociaż biorąc pod uwagę ten ostatni mecz Argentyny z Hiszpanami, Argentyńczyków z Hiszpanami, kogoś z tej pary może zabraknąć w, w ćwierćfinałach i to już by była duża niespodzianka. No ale po prostu trzeba wygrywać, żeby, żeby awansować dalej. No tutaj wielkiej filozofii chyba nie tworzę. Widzę, że tu jeszcze, gdy, sprawdz-, gdy otwierałem stronę, Wikipedia nie miała zaktualizowanej tabeli grupy B, tak więc szybciutko sobie ją zaktualizujemy i już jest wynik meczu Brazylia-Niemcy cztery dwa. Piękna bramka Paulinho w doliczonym czasie, tą akurat widziałem, naprawdę ładna bramka. Myślę, że jeśli ktoś nie widział, to gdzieś ją za chwilę znajdzie. Zresztą powtórki tych meczów pewnie będą leciały aż do początku jutrzejszych zmagań. Wcześniej Wybrzeże Kości Słoniowej wygrało dwa do jednego z Arabią Saudyjską, tak więc myślę, że wyniki dosyć spodziewane, może więcej można było oczekiwać po Niemcach. No ale jeżeli w pierwszej rundzie mają, w pierwszej kolejce mają Brazylijczyków, no to później będzie łatwiej i z Arabią Saudyjską, i z Wybrzeżem Kości Słoniowej. Przynajmniej w teorii, bo jak, tak jak mówię, piłka nożna jest na Igrzyskach Olimpijskich dużo mniej przewidywalna dla laików. Chyba faktycznie trzeba się specjalizować w tej piłce niszowej, młodzieżowej, żeby dobrze określić poszczególne szanse. Ja się nie czuję po prostu kompetentny, żeby to robić. I pewno troszkę te, ten sport będę odpuszczał, no bo nie da się też obejrzeć ani zanalizować wszystkiego w trakcie Igrzysk Olimpijskich. Za dużo się dzieje naraz. A propos tego, co się dzieje, no zapraszam już powoli na jutro, no bo myślę, że temat, yy, temat czwartku wyczerpaliśmy. No i coż mamy w planie na jutro? dwudziestego trzeciego lipca, piątek, dzień otwarcia Igrzysk Olimpijskich o godzinie trzynastej, początek ceremonii otwarcia. Zapraszam serdecznie. No ale rozpoczynamy już w środku nocy, pierwsza trzydzieści wioślarskie jedynki, druga trzydzieści również jedynki, ale żeńskie. Obie konkurencje bez naszych reprezentantów niestety. Natan Węgrzycki-Szymczyk nie zakwalifikował się, co było chyba największym albo jednym z największych rozczarowań okresu kwalifikacyjnego. No skifistki nie mamy od dawna na tym poziomie, który pozwoliłby walczyć o kwalifikację olimpijską, a co dopiero o, o jakieś medale olimpijskie, więc, więc z tym chyba się liczyliśmy od początku. Natomiast od trzeciej trzydzieści, no to już nasze, można chyba śmiało powiedzieć, nadzieje medalowe, mm, dwójki podwójne, czwórki podwójne, męskie i żeńskie.
Kategoria wagowa otwarta, nie, kategoria lekka rozpocznie igrzyska później. Oczywiście są na razie przedbiegi. Myślę, że o te nasze dwójki, czwórki możemy być spokojni. To są bardzo silne osady. Tak więc mówię, kandydaci do medalu w pewnym sensie, znaczy nie w pewnym sensie, na pewno jedni z głównych kandydaci i kandydatek do medalu dla naszej reprezentacji, no ale wiadomo, że z tymi oczekiwaniami to różnie bywa. I zaczyna się jutro łucznictwo. Napisałem tutaj o tym, że jest to konkurencja indywidualna kobiet i mężczyzn, ale tak naprawdę no też te wyniki z tych eliminacji rundy w zasadzie rozstawieniowej dla rywalizacji indywidualnej będą miały wpływ na eliminację do turnieju par mieszanych, gdzie Sylwia Zyzańska, Sławomir Napłoszek będą jedną z dwudziestu dziewięciu, z dwudziestu dziewięciu par startujących właśnie w tej rywalizacji par mieszanych, czy drużyn mieszanych. Oczywiście każdy z nich startuje również indywidualnie, ma to pewne miejsce w jednej trzydziestej drugiej finałów, tak jak mówię, w rywalizacji indywidualnej ta runda jest tylko rozstawieniowa, ale zadecyduje o tym, które szesnaście z tych dwudziestu dziewięciu par zakwalifikuje się do głównej drabinki turnieju drużyn mieszanych, który odbywać się będzie w sobotę dwudziestego czwartego lipca. Bardzo ciekawą rzecz powiedział Sławomir Napłoszek, gdy rozmawiałem z nim w piątek po ślubowaniu. Zresztą bardzo rozgadany człowiek i nie dziwi mnie już wcale to, że tak długo nie wychodził z budynku Centrum Olimpijskiego. dwadzieścia dziewięć lat czekał na powrót na igrzyska. Ostatni, ten pierwszy i do tej pory jedyny start miał w Barcelonie w dziewięćdziesiątym drugim roku. Teraz po dwudziestu dziewięciu latach wraca. dwudziestego dziewiątego lipca kończy pięćdziesiąt trzy lata i, dwudziestego dziewięciu, i jest dwadzieścia dziewięć par mieszanych. Jak to powiedział pan Sławek? To musi coś znaczyć. No tak więc oczywiście trzymamy kciuki i za, pa, i za pana Sławka Napłoszka, i za Sylwię Zyzańską, i indywidualnie, i, i w tych drużynach mieszanych. Oczywiście życzymy im jak najlepszego rozstawienia. Tutaj każda strzała będzie się liczyła w eliminacjach siedemdziesiąt dwie strzały. O tym łucznictwie i o wioślarstwie porozmawiamy sobie trochę więcej jutro. Zapraszam już na godzinę pierwszą, no żebyśmy nawet na te jedynki bez udziału naszych reprezentantów już sobie weszli ze spokojem. Mamy teraz trochę czasu, żeby, żeby sobie porozmawiać przed, w trakcie i po, żeby jednak te przerwy spokojnie się zmieścić, żeby, żeby nie wchodzić, nie przeszkadzać sobie w oglądaniu Igrzysk Olimpijskich. Witam krążka hokejowego. Czy jestem w Tokio? No nie, to, to nie wygląda absolutnie na Tokio. Jestem cały czas u siebie w, w Swarzędzu. No nie, no, wyjazd do Tokio to jest przede wszystkim rzecz bardzo kosztowna i, i tutaj nawet ewentualne kwestie covidowe jakoś bym przeszedł, jakoś bym sobie pewnie różne organizacyjne rzeczy załatwił, ale finanse, no nie będę ukrywał, ja jestem cały czas dziennikarzem na dorobku i, i wyjazdy na Igrzyska Olimpijskie to, to nie jest na razie coś, na co mnie stać. Aczkolwiek też muszę powiedzieć jedną rzecz, że wcale nie jestem bardzo chętny na to, żeby wyjeżdżać na igrzyska.
Tak naprawdę myślę, że tutaj w domu, w moim olimpijskim studio w Swarzędzu obejrzę więcej niż tam na igrzyskach. Oczywiście, gdyby ktoś mi płacił za to, żebym się zajmował jedną konkretną dyscypliną, siedział na miejscu i pisał, czy to o hokeju na trawie, czy o piłce nożnej kobiecej, czy o pięcioboju nowoczesnym na przykład, no to absolutnie, ale w sytuacji, w której sam sobie jestem szefem, w pewnym sensie, bo oczywiście swoich naczelnych w poszczególnych redakcjach mam, ale ja sobie te redakcje wybieram, więc, więc biorę to, co mnie interesuje, no to jednak z domu jest mi dużo łatwiej to ogarniać i jeździć z jednej areny na drugą, jeszcze w tych covidowych czasach. Myślę, że po paru dniach miałbym tego dosyć, a tak ze spokojem sobie wejdę do łóżeczka już za chwilę, no bo godzina szesnasta dwudziesta trzecia licząc na czas Tokio. Hmm. Tak więc nie, nie jestem, nie jestem w tej chwili, nie jestem w tej chwili w Japonii, jestem u siebie w domu. Adam Adamski pisze jeszcze, że z Zańska i na Płoszek same dziesiątki będą strzelać, a wszystkie osiady, osady wioślarskie będą z awansem. Same dziesiątki to może nie, bo nawet rekord świata tyle, tyle nie wynosi. Ale rekord świata kwalifikacji, czyli siedemset dwadzieścia, nie, męski rekord świata wynosi siedemset, żeński poniżej siedmiuset. Tak więc samych dziesiątek raczej nie będzie, aczkolwiek wierzę, że to będą bardzo dobre wyniki i również wierzę, że wszystkie osady wioślarskie będą z awansem. Te nasze dwójki i czwórki podwójne, tak jak mówię, kandydaci do medalu. Pewnie któraś z tych szans się wysypie po drodze, ale no to sobie bierzemy, to sobie bierzemy, no kalkulujemy, no to jest jednak sport, nie można ciągle wygrywać. Szefem wszystkich szefów jest Adaś, oczywiście chodzi o Adama z Zakręconych w lewo. On jest szefem wszystkich szefów, ja jestem jednym, ze, jednym z tych szefów, których Adam jest szefem. <laughs> Tak to wygląda w, w żużlu i, i u Zakręconych w lewo, na których zapraszam na razie chyba beze mnie, ze względu na igrzyska. No ale oczywiście zapraszam na jutrzejszego live'a o godzinie pierwszej w nocy. Widzę, że znowu się ta transmisja trochę przycina i, i mi się to nie podoba. No ale zobaczymy, zobaczymy, tak więc na razie się już z wami, z wami się chyba pożegnam. Dziękuję bardzo za uwagę, zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zalajkowania, do śledzenia moich mediów społecznościowych, do rozmów na Facebooku, na Twitterze, przede wszystkim na Twitterze, bo tam chyba najszybciej dostaję różne informacje. No i do zobaczenia, do zobaczenia jutro, tak jak mówię, o godzinie pierwszej. Na razie.